Siemano, w tym poradniku pokażę Wam, jak zarejestrować się na Lomax M T dwa. Więc zaczynajmy. Wchodzimy na stronę, która widnieje w opisie. E, więc zaczynajmy. E, log-, tu wpisujemy login, czyli na przy-, na przykład siema, hasło. Byle jakie hasło, jakie chcecie, czyli siema dwanaście na przykład. Tutaj powtarzamy hasło siema dwanaście. E-mail wpisujemy, na, ja wpisuję swój, a wy możecie wpisać swój. Y, jeśli zapomnicie hasła lub coś w tym stylu, musimy, możemy sobie zadać pytanie pomocnicze. Na przykład wpisujemy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, siedem, trzy, sześć, siedem, a na dole musimy wpisać odpowiedź. Najlepiej bym radziłbym wpisać to samo co u góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, pięć, sześć, siedem. Osoba polecająca. Tutaj nic nie wpisujemy. Kod usunięcia postaci. Zawsze wpisujemy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Ale już to zawsze jak chcecie się zarejestrować, to już będzie napisane. Schodzimy na dół i piszę, oś-, oświadczam, że przeczyta-, przeczytałem i zgadzam się na warunki powyższego regulaminu. Zaznaczamy i, przepi-, i przepisujemy kod. Apical su, suer, suened i naciskamy utwórz konto. No i jak u mnie, jak widać, to ten login już jest zajęty, więc wy możecie się, sobie u siebie zrobić no, inny login, więc nara. W następnym poradniku pokażę wam, jak pobrać, y, y, klienta do Lomax M T dwa, więc nara.